Dzień dobry, tutaj Barcin, a oto drugi odcinek specjalny Revoltów, czyli w sumie odcinek chyba siedemnasty, w którym pokażę wam niektóre samochody, które jeszcze wam nie pokazywałem, a które są warte uwagi. Tak jak widzicie tutaj z prawej strony, yy, ponieważ, mm, może zacznę tak, yy, wiele osób mówiło, że chciałoby, żebym zrobił odcinki Revoltów jak yy, zdobywam autka. Nie jak przechodzę mistrzostwa, tylko jak zdobywam autka. Więc yy, na początku myślałem, że jednak tego nie zrobię. Później, że zrobię yy, odcinek, odcinek, yy, w którym będziecie głosować. Łapy w górę i łapy w dół. Demo się włączyło, przepraszam. Ale jednak pomyślałem, że yy, będzie lepiej jak, jak zrobię te odcinki. Bo czemu miałbym tego nie, nie zrobić? Tak, wyłączę demo. Mm. A więc zac- zaczynam. A, i co w związku z tym? W związku z tym, tam z prawej widzieliście, które samochodziki mam już odblokowane. A niestety nie mogę ich, ich yy, anulować, tak jakby. Więc powiem, jak, jakie zdobyłem. A następne będziemy zdobywać już normalnie. No ale niestety nie, nie gwarantuję wam, że yy, zdobędę wszystkie. Tylko te, które będę umiał, to wam pokażę, jak je zdobyć. A więc tak, yy, może cofnę. Jak widzicie, oprócz tych osiem podstawowych, mianowicie te na samej dole, co widzicie teraz z prawej, i, i te dwa z lewej w drugim rzędzie od, od dołu, czyli Vulcan Turbo, ten czerwony, i yy, Sprinter, ten niebieski. Mam odblokowane tak R C Sun, ten obok Sprintera, i Candy Pebbles, ten różowy. Zresztą wam za chwilę pokażę. O właśnie. O, te osiem podstawowych macie na samym początku. R C Suna i Candy Pebblesa odblokowywujecie, jak przejdziecie mistrzostwa pierwsze. Ja już wam pokazałem, jak je odblokować, bo mianowicie przechodziłem mis- mistrzostwa, więc mamy już je, je, je za sobą. Jak przejdziecie drugie mistrzostwa, macie odblokowanych Evil Weasel i Panga Touring. Tak, te dwa macie odblokowane. Więc też je wam pokazałem. Jak kolejne mistrzostwa, czyli przedostatnie, macie odblokowane Pest Control i Ad- Adeon. Więc dlaczego mam odblokowaną Bertę i Mausa? Otóż je się odblokowywuje tak.
Pokażę wam za chwilę. Mianowicie w planszach jest coś takiego. Ostatnia, widzicie? Jest Game Mode, Racers, Track, Length, Laps, Car i to najważniejsze, One Race. Jeśli jest tak, w tym jest tak, w tej planszy jest tak, w muzeum jest tak i w botanicznym ogrodzie też jest tak, czyli musicie wszystkie plansze wygrać. To w tym, to jeśli wygracie, to macie odblokowanego Mausa. Jeśli chcecie odblokować Bertę, to musicie mieć wygrane Toy World. Ja mam wygrane. Ghost Town mam wygrane. Toy World dwa też mam wygrane. I Toys in the Hood dwa również mam wygrane. I te cztery, te cztery plansze musicie mieć wygrane, żeby odblokować Bertę. Tak się odblokowuje te, co mam już odblokowane. A resztę wam pokażę w następnym odcinku. Dzisiaj natomiast chciałem wam pokazać, jak wpisujecie kod Carnival, to mianowicie pokazują wam się takie cuda. Może zacznijmy od rotora, bo to nie jest normalny samochodzik. Jak widzicie, ma duże koła i nim komputer nigdy nie jeździ. Tak, nigdy nim komputer nie jeździ, natomiast chcę wam właśnie pokazać, jak się nim jeździ. Co jest w nim nie, niezwykłego. Otóż takie coś. Oj, chyba za głośno. Jak widzicie, ma strasznie wielkie koła i nim komputer nigdy nie będzie jeździł. Ale patrzcie, co w nim niezwykłego. Antenę ma na górze. Jak walniemy za mocno. Zaczekajcie. O, skubany, nie chce się przewrócić. To poszukamy jak, jakiejś rampy. O, skubany, dobry jest. O, tu jest jakaś rampa. O, i widzicie? Tam, gdzie jest krzyżyk, jest gwiazdka. Na, sam, na, samym, na samej górze samochodu. Właśnie, chyba już mówiłem, że w, na każdej planszy jest taka gwiazdka i trzeba ją zdobyć. My sobie teraz zdobędziemy tą gwiazdkę? No chyba nie, jej nie zdobędziemy jednak. O, prawie bym się przewrócił. No. Okej, teraz się przewrócę.
Widzicie, przewróciłem się. Antenkę mam na, na dole, a, a nim dalej można jeździć. Nie trzeba się odwracać. I to jest w nim takiego niezwykłego. A spróbuję jeszcze z-, zdobyć gwiazdkę, to pokażę wam, o co chodzi z tą gwiazdką. Man, no niestety nie udało się. Jak widzicie, antenka już jest na górze. Jak zdobędziemy gwiazdkę, to mianowicie z tej lewej strony wylosuje nam się gwiazdka. I to tyle, jeśli chodzi o rotora. Przejdźmy do następnego samochodu, który wam się odblokowywuje po y, tym kodzie Carnival. Będzie nim Panga. Co jest niezwykłego w Pandze? Mianowicie nie Panga T C, tylko Panga, ta wielka, z klasy Pro. Za chwilę się nią przejedziemy. Chyba się wyrobię w piętnastu minutach w tym odcinku, więc spokojnie. Załaduję się jeszcze. Pewnie widzicie frapsy, y, nasze F P S-y dwadzieścia dwa. Zawsze, zawsze mylę fraps i F P S. A to oto ten samochód. Panga T C. Jak widzicie, śm-, śmieszny. Przejedziemy się nim. Tak. I na koniec pokażę wam jeszcze U F O. Zobaczycie bardzo śmieszny samocho-, y, samochód. I teraz porównajmy Pangę T C, to znaczy Pangę, z innymi samochodami. Patrzcie, jaka wielka. Widać chyba różnicę, nie? Że jest ogromna. No to przejdźmy dalej. To jest właśnie taki odcinek specjalny, gdzie pokazuję wam różne samochodziki. A więc spodziewajcie się, yy, odcinka, kolejnych odcinków, gdzie odblokowywuję autka. Mam nadzieję, że się wam spodoba. W ogóle od początku wiedziałem, że ta seria będzie się... że to będzie moja najlepsza seria, że... yy, no, że pomogę po prostu niektórym yy, nie zapomnieć o tej gierce. Mam mian-, mianowicie Clockwork, Clockwork dwa, Clockwork trzy, Clockwork i probę U F O. I mamy jeszcze Mystery. My-, Mystery to po prostu ta-, taki samochodzik. Nic szczególnego.
A clockworki to takie samochodziki, o właśnie. Tylko w, róż w różnych kolorach. Clockwork, Clockwork trzy to będzie zielony. A probę U F O? To U F O. Ale pokażę wam, co w nim niezwykłego. I to będzie ostatni samochodzik, który, który dziś, w dzisiejszym specjalu. Tak. <clears throat> Zobaczymy. Nie, jednak nie zobaczymy. Jak widzicie, na, na dole jest One Race. I ta rubryka jest bardzo ważna, jeśli chodzi o odblokowywanie samochodzików. No, załaduje się tylko i jak widzicie, jesteśmy U F O. I co w nim niezwykłego? A to, że potrafi latać. Za chwilę tylko dojdziemy do jakiejś rampy. Mianowicie może takiej. Ona jest bardzo szybkie, naprawdę. Tylko czy natrafię. I patrzcie, i, i, i latamy. No mianowicie nie latamy, ale tak, tak lądujemy. No tak, jak, jak, jak spadochroniarz. Wiecie, o co chodzi. Bo jak widzicie, unosimy się. Poszukam jakiejś rampy. Aj. Pójdziemy sobie tutaj na skróty, żeby znaleźć szybciej rampę. O, i tu jest rampa. I zobaczcie. Jupi! To było fajne. Można się tak bawić. A to tyle w tym odcinku. Chyba się z wami pożegnam. Jakby co, nie ma szans na Re-volt dwa, bo firma zbankrutowała. Więc tylko tą częścią możemy się nacieszyć. No i spodziewajcie się kolejnych odcinków, gdzie odblokowywuję kolejne auta. A ja już się z wami żegnam. Do widzenia.